Czy obcinać przekwitnięte kwiatostany jukki? To jest bardzo ważne pytanie. Dlaczego? Teraz jak widzimy i tak się nie prezentują fajnie te pozostałości po tych kwiatostanach. No i co z nimi dalej robić? Powinny, jeśli się nam uda, tutaj zawiązywać się nasiona. Natomiast bądźmy szczerzy, raczej jeśli posadziliśmy jukę gdzieś, nie chcemy, żeby nam się rozsiewała. Wie to każdy, kto chociaż raz ją wykopywał, gdzieś przesadzić, bądź po prostu się jej pozbyć. Dlatego ja zdecydowanie radzę Wam je uciąć nisko, może nie u samej ziemi, ponieważ będzie to ciężkie, ale niepotrzebnie zabiera to energię roślinie. Także pozbywamy się przekwitniętych kwiatów jukki, tak aby fajniej mogła sobie poradzić wiosną, aby lepiej mogła sobie poradzić wiosną z grzybami, które niestety na niej się bardzo często pojawiają, niżeli miałaby teraz tracić energię na zawiązanie nasion, z których i tak prawdopodobnie nie skorzystamy, a i tak takie wysianie jukki nie jest wbrew pozorom takie łatwe, bo trzeba też o odpowiedniej porze roku, odpowiednie stanowisko i tak dalej, i tak dalej jej zapewnić, więc jak najbardziej zachęcam do pozbycia się tych przekwitniętych kwiatostanów, ponieważ wbrew pozorom tutaj nie ma ani jednego zawiązanego nasiona. Także pozbywamy się ich i szczerze mówiąc nie widzę powodu, aby je trzymać. No może jeśli naprawdę chcemy je wysiać, ale w innej możliwości, jeśli nie chcemy ich wysiać, to tnijmy ile się da. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zachęcam do subskrypcji.